Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym dniu słodkich przygotowań do świąt. Dzisiaj robimy keks. Jestem bardzo ciekawa, czy keks również u Was gości na wigilijnych stołach. U nas jest to zawsze ciasto numer jeden na liście do zrobienia na święta, bo zawsze przed świętami robimy sobie taką listę, jakie w tym roku pieczemy ciasta. E, dlatego, że keks jest ulubionym ciastem mojej babci, także święta bez keksa by się nie obyły. E, w ogóle przepis jest mega prosty. W naszym magicznym zeszycie przepis brzmi wymieszać i upiec. E, także jak widzicie, nic skomplikowanego. Zaczynajmy. Do miski wrzucamy cztery jajka, trzy czwarte szklanki oleju, pół szklanki mleka, trochę więcej niż kilka kropli olejku rumowego. Mieszamy sobie. I teraz dajemy dwie i pół szklanki mąki, trzy czwarte szklanki cukru i półtora łyżeczki proszku do pieczenia. I znowu mieszamy do połączenia się składników. I teraz dodajemy około trzysta gram bakalii. Ja kupiłam taką gotową mieszankę owoców i dosypałam do tego trochę y, orzechów. Gotowe ciasto przekładamy do keksówki. Wyrównuję sobie troszkę wierzch ciasta, bo ono jest dość gęste, więc się nie rozlewa za bardzo. Keks pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach przez godzinę bądź do suchego patyczka. Tak wygląda nasz upieczony keks. Jest jeszcze ciepły, ale wyciągnijmy go i kroimy. Uuu, piękny. Zobaczcie, jak on fajnie wygląda. Aż się uśmiecha do nas. No i próbujemy naszego keksa. To jest smak świąt. Powtórzę się, ale zjadłabym sobie go z szklanką ciepłego mleczka. Naprawdę, jedząc to ciasto, poczułam magię świąt. I to tyle w dzisiejszym filmie. Dajcie mi koniecznie znać, czy u Was piecze się keks na święta, czy lubicie to ciasto, bo to jest takie specyficzne ciasto, nie każdy je lubi. I widzimy się już jutro. Do zobaczenia. Pa!